Dzień dobry, nazywam się Patryk Łopatko, mam dzisiaj czwartek, witam w kolejnym odcinku Życie maturzysty, a do matury pozostało nam dziewięć dni. Zaczynamy wielkie odliczanie. Już niektórzy pewnie mają taki dreszcz na plecach, taki, takie, czują taką rękę z tyłu, tak pogania, ty szybciej, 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 matura, matura. Taka matura, wiecie, takie uosobienie matury stoi za nami i tak takimi widełkami, takimi matura, matura, i tak nas matura. Czwartek. Jutro mam zakończenie roku, czego się naprawdę hmm, jakoś tak mm, nie czuję tego zakończenia roku, ponieważ dziwnie mieć zakończenie roku na koniec kwietnia, gdzie przez resztę nauki... Dobra, wiecie co, ja zamknę okno, bo dzisiaj znowu otwarte, a już coś tną na dworze niestety. Skurczybyki jedne. Dobra, jestem z wami. Ach, jak za tym tęskniłem, za tym nagrywaniem. Obiecuję, że teraz filmiki będą, będą, nawet jak nie będę miał o czym mówić, to będę sobie tak wkręcał tematy, nawijał. Yy, o czym to ja chciałem powiedzieć? O czym to ja chciałem powiedzieć tak naprawdę? A, chciałem powiedzieć o moich studiach. Dobra, ja miałem jakiś wątek wcześniej, ale go urwałem. Sorry. Przywyknijcie. Jak nie wiecie, to tak robię czasami. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza za bardzo. Tak więc dzisiaj chciałem powiedzieć o moich studiach, które są dość... Może o nich mówiłem, może nie mówiłem, nie pamiętam, bo dawno był odcinek. Na studia wybieram się tak naprawdę od dziecka. Chciałem iść na jeden kierunek. Jak ktoś mi pytał w, w podstawówce nad kim chcę być w przyszłości, mówiłem architektem. W gimnazjum architektem. W liceum architektem. Aż pewnego dnia, żeby być architektem, trzeba zdać egzamin. Na egzaminie tym jest rysunek. Nie tylko rysunek techniczny, który myślę, że jest do ogarnięcia jako taki, tylko rysunek, po prostu rysunek. Musicie narysować krajobraz, postać siedzącą, postać stojącą, czy coś w tym stylu. Co wam dadzą taki temat, musicie narysować. Ja raz usiadłem i próbowałem narysować to, co widzę, to, co jest przede mną, czyli myszkę na biurku i coś tam jeszcze w tle, to co normalnie. Powiem wam, że wyszło mi to... Mm, nie wiem, czy ja to gdzieś tutaj mam. Wiecie co, poszukam. Dobra, nie mam tego i pewnie nie będzie, nie znajdę. Pewnie nie wiem, no gdzieś to pewnie jest, bo myślę, że tego nie wrzucałem. Chociaż to wyglądało naprawdę kupa, to wyglądało tak fatalnie, że to dziecko w przedszkolu rysuje lepiej. Naprawdę, <laughs> nie spodziewałem się. I właśnie na drugi dzień usiadłem sobie, zrobiłem jakąś tam muzykę i tak pomyślałem, że wolę jednak robić to, wolę jednak robić muzykę niż być architektem, gdzie ja nie umiem rysować. Więc wybrałem sobie kierunek reżyseria dźwięku. Ja wiem, niektórym moja muzyka może się nie podobać, mogłbym twierdzić, że jest słaba. Ja sam tak uważam, że jeszcze nie jest na jakimś najwyższym poziomie, ale zauważyłem, że jest jakiś postęp od, w przeciągu tych kilku lat wstecz i brakuje mi takiej wiedzy teoretycznej, którą mam nadzieję, że zdobędę właśnie na moim kierunku. Reżyseria dźwięku w Poznaniu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza. Nie jest to żadna reklama, nie zapłacili mi za to. I właśnie mamy tam egzamin wstępny, który jest dosyć złożony. Mamy kilka zadań, powiem tak w skrócie. Musimy na przykład poznać... I właśnie zauważyłem, sorry, że tak, ale zabrali mi tą tablicę do koszykówki. Kurde.
Może zmienią, ale fajnie by było. Dobra, co do tych studiów mamy egzamin, na którym to my mamy kilka zadań. Zadania są związane oczywiście z muzyką, gdzie musimy na przykład rozpoznać dźwięk najwyższy i najniższy spośród pięciu dźwięków. Było, jest to zadanie banalnie proste, tylko że jest trochę utrudnione. Te dźwięki są bardzo szybko po sobie. Dosłownie one w pięć dźwięków jest wpuszczony w jakieś półtorej sekundy, może sekundę. Więc to tak ciężko wyłapać, ale są, można przesłuchać dwa razy, więc raz szukamy najwyższego, raz najniższego. Potem musimy znaleźć dźwięk najwyższy, najgłośniejszy, najcichszy i to na tej samej zasadzie. Potem dźwięki, które ze sobą grają harmonicznie, potem dźwięki, które mm, powiedzmy, że skrzeczą, czyli fałszują ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Musimy rozpoznać kompozytorów, czyli słucham teraz właśnie muzyki klasycznej, mam tutaj gdzieś winyl, za chwilę wam pokażę. Osobiście wam powiem, że muzyka klasyczna bardzo mi się ostatnio spodobała. Yy, najbardziej podoba mi się płyta ta Mozarta. Fajnie na tym flecie sobie tutaj, na fle-, tak, na flecie i na oboju tutaj panowie z Polski wywijają i powiem wam, że fajnie się tego słucha, tak przyjemnie. Tutaj mam jakiś koncert skrzypców Henryka Wieniawskiego, bardzo fajna płyta, ma tam jeszcze jakieś płyty Beethovena czy coś w tym stylu. Muszę tego słuchać i powiem wam, że fajnie mi się tego słucha nawet. Może coś ogarnę na Instagrama, jakąś taką próbkę tego, co to gra i raz sobie puściłem na Spotify, pozwólcie, że odłożę te płyty, na Spotify playlistę właśnie taką klasyczną muzyką. Właśnie muszę wrócić, wrócić do słuchania tej muzyki, trochę o niej odbiegłem i poleciał nagle utwór ze Star Treka i wtedy jest tak fajnie, bo się czułem jak w takim filmie. Oczywiście Star, Star Treka nie widziałem, myślałem, że to jest z Gwiezdnych Wojen, ale okładka była ze Star Treka, ale bardzo podobna piosenka. I tak się czujesz jak w filmie i czasem jest ta muzyka tak fajnie pasuje, czasem jest taka denerwująca i to naprawdę tak różnie, ale muzyka klasyczna osobiście mi się podoba. Mam taki bardzo zróżnicowany gust. Lubię też jazz. No właśnie, i ten egzamin jest taki, że musimy mieć z niego dwadzieścia pięć punktów, co najmniej, żeby brali nas pod uwagę dalej. A jeszcze wcześniej mamy egzamin ze śpiewania, gdzie musimy powtórzyć ustami, trochę dziwnie to brzmi, ale musimy po prostu zaśpiewać melodię, którą zagrają nam na fortepianie. Ta melodia, z tego co rozmawiałem ze studentami, bo byłem na dniach otwartych, z czego jestem bardzo zadowolony, bo się dużo dowiedziałem właśnie o tym egzaminie, to ta melodia nie jest zbyt trudna, nie jest zbyt długa, jest do powtórzenia. Jeden student powtarzał ją siedem razy i dostał jeden punkt, a skala jest taka, że dostajemy punkt jeden, punkt zero przecinek siedemdziesiąt pięć i zero przecinek pięć, z czego te wszystkie trzy wartości są mnożnikami naszej, naszych punktów na tym egzaminie pisemnym dalej, więc najlepiej mieć punkt i wtedy najłatwiej jest się dostać, no bo zero przecinek pięć, pięćdziesiąt punktów i dopiero wtedy mamy taką pewną pozycję, co i tak dwadzieścia pięć punktów z tego egzaminu to nie jest najwięcej. Myślę, że punktów ogólnie na tym egzaminie było, jest koło stu, z tego co liczyłem, a dwadzieścia pięć to taki minimum, więc egzamin myślę, że jest jako taki do zaliczenia. O, musimy też na przykład, przypomniał mi się zadanie, musimy rozpoznać instrumenty, jakie w tym grają, czy gatunki muzyczne, czy wiadomo, opisać utwory od jego podstawy, co bierze w tym udział, kto go skomponował, kto go wykonuje, czas powstania, gatunek muzyczny, no i takie tam inne rzeczy. Więc egzamin nie jest pikusiem i jednak jakąś wiedzę z tej muzyki trzeba mieć. Ja myślę, że sobie z nim poradzę. Tak mam nadzieję. Muszę właśnie wydrukować sobie, co chcę zrobić już od kurde, odkąd byłem na tych dniach otwartych, czyli jakiś miesiąc, dwa miesiące temu.
Wydrukować sobie listę takich najpopularniejszych wykonaw- wykonawców i kompozytorów muzyki klasycznej, tak żebym kojarzył nazwiska i wiedział, co do, do czego przypasować. Wtedy myślę, że będzie mi zdecydowanie łatwiej. Dobra, to taki temat studiów się trochę rozwinął, trochę popłynąłem w tym temacie. Chcę się też przyznać, uważam, że mam świetną koszulkę. Mam nadzieję, że widać. Jest bardzo, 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 bardzo. Ja nazywam panem Lisem. Jak ją zobaczyłem w sklepie, to muszę, mówię do dziewczyny, nie, kochanie, ja muszę ją mieć. Bierzemy pana Lisa, ja tam tylko czasem nazywam ją panem Lisa. I w ogóle jest taka fajna, bo ten lis jest w takim kapeluszu, jest taki, taki jest dostojny, no i w ogóle lis w kapeluszu, no świetne. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do komentowania, subskrybowania na Facebooka, na Instagrama, gdziekolwiek mnie znajdziecie. Wszystko jest w opisie i miłego dnia wam życzę. Do zobaczenia i po prostu cześć.